Witajcie. W dzisiejszym filmie powiem Wam o najczęściej nawiedzonych przedmiotach, z których wchodzą byty demoniczne. Dzisiaj opowiem o przedmiotach, które stają się nawiedzone za sprawą różnego rodzaju rytuałów. Dlaczego rytuałów? Ponieważ w momencie, kiedy ktoś używa przedmiotu do rytuału, na mocy energetycznego prawa własności byt ma prawo przejąć ten przedmiot na własność. I wtedy, pomimo że ten przedmiot stoi u kogoś w domu, wciąż jest jego fizyczną własnością, to już przestaje być energetyczną własnością. I wtedy byt ma prawo wchodzić z tego przedmiotu, bądź ewentualnie wysyłać jakąś energię, która ma za zadanie wpływać na daną osobę, bądź pobierać z niego energię. I dzisiaj powiem Wam o tych przedmiotach, które stają się nawiedzone za sprawą właśnie rytuałów. Nie będę dzisiaj mówił o przedmiotach, które od początku są nawiedzone, jak książki, jak przedmioty religijne, jak rękodzieło, ale właśnie o przedmiotach, które stają się nawiedzone za sprawą właśnie rytuałów. Zacznijmy od pierwszego przedmiotu, jaki najczęściej staje się nawiedzony, to są lustra. Dlaczego lustra? Ponieważ wiele rytuałów magicznych wymaga do użycia do rytuału właśnie lustra. I za sprawą tego, że ktoś użyje lustra, bądź ewentualnie czasami jest tak, że stoi komoda, ktoś zapala na ołtarzyku świeczki w jakiejś intencji, a za komodą stoi lustro. I to lustro bardzo często byty przejmą ze względu na to, że bierze pośrednio udział w rytuale. Bardzo często jest tak, że właśnie ludzie kupują różnego rodzaju lustra w antykwariatach na przykład i nie wiedzą, że te lustra przeszły już wiele rytuałów, ale tak naprawdę wystarczy jeden rytuał, na mocy którego byt przejmie lustro i z niego będzie mógł po prostu wchodzić. Jeszcze jeden przykład, jaki Wam podam. Mieliśmy znajomą, która opowiadała nam o przypadku, gdzie też dostała w prezencie nawiedzone lustro i kiedyś się w tym lustrze przegląda i widzi, jak swoje odbicie obraca się napięcie i odchodzi, pomimo że ona wciąż stoi przy lustrze. Widziała po prostu swoje odbicie, jak odwróciło się o 180 stopni i po prostu poszło zupełnie w drugą stronę. Takie rzeczy dzieją się w przypadku właśnie nawiedzonych przedmiotów. Kolejna rzecz, jakie bardzo często są nawiedzone, to kryształy. Najróżniejsze kryształy. Dlaczego kryształy? Ponieważ właśnie ludzie nieświadomie wykorzystują je do różnego rodzaju rytuałów. Bardzo często jest też tak, że ludzie już kupują kryształy z różnego rodzaju sklepów ezoterycznych i te kryształy już są po jakichś rytuałach, które dają im moce. Moce, czyli tak naprawdę energię bytów, które Ma niby zadanie ochraniać, ale tak naprawdę on przegania co najwyżej niższe rangą byty i wchodzi na miejsce tych bytów, które były wcześniej. I często czasami ludzie rzeczywiście mogą poczuć, że jakiś amulet ich chroni, ale tak naprawdę jest to po prostu pewna pułapka, bo dany byt wchodzi z danego przedmiotu, danego amuletu, danego kryształu i on po prostu zajmuje daną przestrzeń. Kolejna rzecz to oczywiście amulety. Amulety najróżniejszego rodzaju, czasami wykonane własnoręcznie i użyte w tym celu jak rytuał, czyli odprawiony zostanie jakiś rytuał, który ma za zadanie chronić daną osobę przed niby jakimiś negatywnymi energiami. Natomiast oczywiście sam amulet przed niczym nie chroni, może dopiero zacząć chronić przed niższymi rangą bytami w momencie, kiedy ktoś da mu energię bytu, który jest wyższy rangą. Na tej zasadzie to działa. Kolejna rzecz to biżuteria. I teraz jest w ogóle jedna frakcja, która uwielbia wchodzić z biżuterii i oni bardzo często robią tak, że zwykła biżuteria, która jest neutralna energetycznie, poddawana jest różnym rodzajom zabiegów rytualnych, na przykład gdy jest podarowana pod choinkę. Choinka, zwróćcie uwagę, że to też jest pradawny rytuał pogański, a tak naprawdę podyktowany przez byty. I w momencie, kiedy ktoś, na przykład mąż, daje swojej żonie biżuterię pod choinkę, to byt ma prawo włożyć to swoją energię. I bardzo często jest tak, jak znajdujemy biżuterię, to właśnie ta, która jest najbardziej ulubiona, to jest właśnie najbardziej skażona. Często to są przedmioty, które na co dzień kobieta nosi na sobie, ponieważ uważa je za najbardziej ulubione przedmioty. I byty właśnie do tego dążą, żeby ktoś uważał daną biżuterię za najbardziej wartościową, najbardziej ulubioną, pamiątkę rodzinną i wtedy oni starają się w to włożyć na mocy jakichś rytuałów energię. Ludzie często są nieświadomi, że na przykład właśnie wręczenie komuś pod choinkę przedmiotu daje prawo skazić dany przedmiot ich energią. I bardzo często jak sprawdzamy, to właśnie przedmiot, który do czasu wręczenia pod choinkę był neutralny, po tym momencie staje się już nawiedzony z energią bytu. Kolejna rzecz to świeczniki. Dlaczego świeczniki? Ponieważ większość rytuałów wymaga albo świecy, albo oczywiście świece są stawiane często na jakichś świecznikach. Więc w momencie, kiedy używa się świecznika do rytuału, automatycznie byt wkłada we wszystko, co jest użyte do rytuału, swoją energię, także właśnie w świeczniki. Bardzo często właśnie ludzie dostają jakieś świeczniki po przodkach, kupują w antykwariacie, okazuje się, że ten świecznik daje wejście dla danego bytu, który przejął ten świecznik na własność, energetyczną własność oczywiście. Kolejna rzecz to stoły, kredensy, komody. Wszystkie te rzeczy, na których można odprawić jakiś rytuał. Najczęściej odprawia się rytuał na stole, ale wystarczy postawić świeczkę na kredensie bądź na komodzie z jakąś intencją i ta intencja będzie podyktowana przez byt, który jest w pobliżu, a człowiek jest nieświadomy tego, że byt po prostu podchodzi daną osobę i każe jej odprawić rytuał, który jest dyktowany przez dany byt. I w momencie, kiedy on to zrobi, automatycznie przejmuje stół, kredens, komodę. I dlatego też bardzo często antyki, w momencie, gdy ludzie nabywają je, zaczynają nabywać, trafią na jeden antyk, który jest skażony energią bytu. Bardzo często jest tak, że byt prowadzi do kolejnych antyków, które też są skażone. I jak sprawdzamy osoby, które mają w domu jakieś nawiedzone przedmioty, nawiedzone antyki, to okazuje się, że większość z tych przedmiotów jest już nawiedzona. Dlaczego? Nie dlatego, że akurat większość antyków jest nawiedzona, ale dlatego, że byt już prowadził daną osobę, żeby kupowała konkretnie dany antyk, który miał energię bytu, tej frakcji, która już wcześniej wchodziła. Po co? Żeby mieć jeszcze większą siłę, pole rażenia, że tak powiem, i w momencie, gdyby ktoś przypadkiem dany antyk usunął, żeby miał wejście dana frakcja z kolejnego antyku. I tak bardzo często się zdarza, jeżeli chodzi właśnie o antyki. Kolejna rzecz to łóżka i wszystko, co jest związane z łóżkiem, czyli pościel, koce, poduszki. Dlaczego akurat łóżka? Ponieważ jest frakcja generalnie, która my nazywamy ich mężosmokami, to jest frakcja wywodząca się z Azji. Oni głównie zajmują się reiki, bioenergoterapią i różnymi formami przesyłania energii, demonicznych oczywiście. I w momencie, kiedy człowiek przyjmuje tę energię, będąc w łóżku, to najczęściej łóżko i wszystko, co jest na łóżku, i włącznie z ubraniami oczywiście, jest przejęte przez tą frakcję. I człowiek w momencie, kiedy przyjął tę energię, później spłaca haracz swoją energią po prostu, leżąc na danym łóżku, w danej pościeli, na danej poduszce i tak dalej. Wszystko, co było na łóżku, włącznie z jego ubraniami, będzie przejęte przez dany byt. Więc bardzo często jest tak, że człowiek, który źle się wysypia, bardzo często przeszedł już różnego rodzaju rytuały, które skaziły łóżko, na którym on śpi. Jak sprawdzamy, bywały takie przypadki, że stuletnie łóżko, łóżeczko dla dziecka odnowione, odrestaurowane, W momencie, kiedy zesłaliśmy na to łóżeczko energię ze źródła, to zaczynało płonąć w energii źródła. I okazywało się, że dziecko, które się budziło co noc, mniej więcej o 12, nie było w stanie dalej spać. Szło do rodziców, to łóżeczko pobierało z niego, z tej dziewczynki, aż 50% energii. W momencie, kiedy spała dziewczynka na tym łóżku. Zdarzają się pobory energii od 15% nawet do 50%. Czyli człowiek, który idzie spać, chce odpocząć, tak naprawdę nigdy nie odpocznie na danym łóżku, ponieważ ono samo z natury, ze względu na to, że zawiera energie demoniczne, pobiera z człowieka, może pobierać aż 50% energii. I ostatnia rzecz, o której warto wspomnieć, to są różnego rodzaju naczynia. Bardzo często jest tak, że właśnie pokazuje się różnego rodzaju naczynia, które zostały wykorzystane do różnego rodzaju rytuałów. Dlaczego naczynia? Ponieważ oczywiście, żeby rozrobić różnego rodzaju mikstury, potrzeba naczyń. W momencie, kiedy użyje się do tego naczynia, do tego rytuału, to automatycznie na mocy energetycznego prawa własności byt przejmuje także naczynia. Bardzo często jak pokazuje się w medytacji przedmioty, z których byty wchodzą, to są też właśnie naczynia. To są te podstawowe przedmioty, które stają się nawiedzone, które nie są nawiedzone od podstaw. Chciałbym Wam też zwrócić uwagę na to, że w momencie, kiedy idziecie na różnego rodzaju zabiegi duchowe, tak zwane, różnego rodzaju jakieś zgrupowania, warsztaty, cokolwiek wprowadzicie na salę i będziecie mieli czy to na sobie, czy to w plecaku, czy kurtkę, czy to telefon, czy laptop, wszystko to może zostać skażone energią bytu i byt będzie, w zależności od tego, jak dużo jest tych przedmiotów, tym większa będzie jego jak gdyby moc oddziaływania na Was. Także pamiętajcie o tym, jak bardzo są niebezpieczne różnego rodzaju rytuały, jak bardzo potrafią zniszczyć komuś życie i jak później jest to kosztowne usuwanie. Bo wyobraźcie sobie, ktoś wprowadza na warsztaty, na których odbywają się warsztaty na przykład z medytacji, drogi laptop i po tych warsztatach ten laptop już jest do wyrzucenia, bo byt będzie przez niego ingerował w waszą przestrzeń, w waszą rodzinę. Także miejcie to na uwadze, myśląc o różnego rodzaju zabiegach duchowych. Przestrzegam Was przed tego typu praktykami. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć.